Jo, cześć, siemano, z Berszak, skończył na moim kanale, gdzie EA FC 24 Ultimate Team. Dzisiaj sobie sprawdzimy, czy paczuszki 80+ rozbudowy są w ogóle jakkolwiek warte. 25 takich paczuszek, liczę na jakikolwiek walkout choćby, powiedzmy. Więc bez przedłużania, słuchajcie, od razu sobie zacznijmy. Pierwsza paczuszka. Zaczynamy od Stanów na SPO. No to jest kobitka. Jest to 82 Sanchez. <clears throat> Można powiedzieć, że a tam prawie ekranami. Na pewno nie z karta 8, których nie chcemy. Chcemy widzieć ich jak najmniej. Im wyższy overall, tym lepiej. I teraz druga paczka, Hiszpan. W napastniku Borja Iglesias. Ekraniki. Gdyby był może szybszy, to jeszcze coś tam może byśmy z nim porobili, a tak na razie to Poderek, no nie wiem jeszcze jaką paczkę, ale jakąś na pewno. Lecimy dalej. Trzecia paczuszka i Włoch na SPO. Myślałem już, że Bastoni. Ale Romagnoli. I to jeszcze w ekranach. Drugi ekran z rzędu. To jest naprawdę postępowa sytuacja dla nas. No i liczymy, że te 22 paczki pozostałe będą tylko coraz lepsze. Znowu Hiszpan. Lewy obrońca Balde? Nie, Bilbao. Julian? Nie, Javi Galan. Javi Galan. W duplikacie. To niewymienny, no to niestety. Pierwszy duplikat trafiony. 5 paczek za nami w tym momencie. Anglik PS. Saka. Mamy walkout. <laughs> Mamy pierwszy walkout, 87 karta. Ja myślałem, że to jest Saka, ja mam Sakę wymiennego, czy to jest 10 koła około, ale pierwszy walkoucik cieszy. 87 fodder, jak najbardziej przydatny. Żeby takie paczki były cały czas. Te 20 paczek tutaj, żeby jakieś walkouty leciały dalej, to będzie piękna sytuacja. Brazylia. SPD Casemiro. No nie. Nie, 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 za duże chyba marzę. Za duże marzenia. Fabinho, ale to są ekran 84. Takie overall jak najbardziej przyjmiemy. Chciałem zrobić tego Rice'a z SBC. Ewentualnie Sara. Argentyna SO to już też nie jest za dużo. Romero. 84? 92. Ocena mu spadła niestety z ekranów. A to mógłby być dobry obrońca. Mógłby to być dobry obrońca, ale niestety lecimy dalej. Jeszcze oprócz tej 17 paczek do końca. Niemiec na SO. Może to być Süle albo Schottenberg. To jest Hummels. No to z trzech obrońców nie trafiłem żadnego.
I tak, no dzisiejszy odcinek, słuchajcie, to są tylko paczuszki. Taki właśnie bardziej content paczkowy, zobaczymy, czy nam to odda jakkolwiek. Póki co mamy tylko jeden walkout, ale to się jeszcze może zmienić, bo Stany SPD to już raczej chyba to jest 82, jak kojarzę. 81, no to jeszcze gorzej. Niewymienny duplikacik znowu. Ale patrz, nie trafiliśmy jeszcze żadnej karty 80 overall, co mnie naprawdę cieszy. I teraz Brazylia. SPO. West Ham, Paqueta. Paqueta 81. Też mu ocena spadła, nie pamiętam, ile miał w tamtej Fifie, ale szukamy walkoutu, szukamy kart 85 plus nawet. Kart 85 overall tak samo nam bardzo się przydadzą i lecimy dalej. Stany. SP. To jest jakaś babka, ale mi się zdaje, że mogą być ekrany. To jednak nie są karty, to jest karta 80 overalla, czyli najgorsza z możliwych niestety. Najgorsza z możliwych akurat overallów trafiony pierwszy raz. Połowa paczek za nami jest w tym momencie praktycznie. Portugalia, napastnik. Everton, Beto. Nie no, myślałem już taki, to na farcie trafia Ronaldo, ale no niestety, niewymienny Beto leci na Quixel. Te paczki niestety tak fejkują, bo ja nie umiem rozpoznać walkoutów tutaj w tej Fifie. Ale lecimy dalej. Niemcy, SPO, Müller, Borussia, Brandt. Julian Brandt 84, super overall. <clears throat> Jak na kartę 80 plus to no cieszy widok, cieszy. Widok karty 84 już jak w ogóle ekranów samych. Wiem, że się zwróciło. Portugalia, napastnik, może teraz, no i powtórz, drugi raz Beto trafiamy. Niestety. Niestety nie siadło po naszej myśli. 11 paczek. Już 10. Teraz Hiszpan. Na prawej pomocy Ivi Lopez. Ivi Palacion. Mi się mylą już te nazwiska nawet w tych zespołach. Ale 82 niech będzie, niech będzie. Nie ma co narzekać. Jak za podrost, który miałem na koncie, to także może być rozsądna cena. Nigeria napastnik. Haller. Haller, Haller. Nigeria. Wyspy Kości Słoniowej. Ekraniki kolejne. Pana dla mnie to Nigeria. Także 9 paczek do końca, no może w końcu, może coś odda. Niemcy, SPO znowu. Eintracht, GC? Nie, babka, 83. 83 kolejne ekrany, ale tych ekranów mamy za mało. Za mało, tylko jeden walkoucik trafiliśmy, a to jest Bazbani jakoś tak? Algierczyk z Borussii.
No póki co to jest tak średnio powiem, chociaż ten walkoucik fajnie wpłynął, fajnie. Teraz Francuz, napastnik United, Martial. Martial. Cały czas 80 overalla. Niestety, niestety Martial w tej Fifie chyba nie jest zbyt OP. Jest karta jakaś eventowa. Chile, SP. To jest ten nowy event, ale to jest zawodnik <clears throat> w ogóle nie za dobry, to jest Herrera z Girony, który się dobrze bawi w sumie. Ale mamy Trailblazersa, pioniera. Udało się. Mamy kartę eventową z paczki 8+, jestem zadowolony już naprawdę. Taka paczka po Quicksellu wymienna kosztuje 10 tysięcy już, no to już jest spora kaska, a teraz Włoch, SO, jeszcze może jakiś... Nie wiem, jaki tam poszedł zawodnik. Luis Felipe. No to Luis Felipe niestety leci na Quicksell. 4 paczki do końca. Może jeszcze jakiś eventowy? To raczej nie, to jest Argentyńczyk na napastniku. Inter. Lautaro. Lautaro 87, come to me. Hello, chłopie. Let's go. Drugi walkoucik. Drugi walkoucik. Dwie karty 87 już poleciały. Na porównaniu z kosztuje aktualnie 20 tysięcy prawie. <clears throat> Także fajnie, fajnie zwraca. Ja nie mam napastnika jeszcze obok Ferrana Torresa, to trzeba będzie kogoś szukać cały czas. A teraz Hiszpan. SPD. City. Rodri. A 89 on ma, co jest? Ale teraz oddają to ostatnie paczki, ja cię walę. To jest totalny fart. Dwa walkouty pod rząd. 87 karta, 89 Rodri teraz. Dawać jeszcze. Ja chcę jeszcze dwa walkouty. <laughs> Nie no, tak pewnie nie będzie. Lecimy dalej. Brazylia. SO. Chelsea, Thiago Silva. To są ekrany 84. Lecimy, lecimy. Overall teraz piękne co pod koniec. Jak na karty 80+ jestem zadowolony bardzo. Ostatnia paczuszka. Karty są piękne według mnie. Lecimy. Włoch. Na SO może Roma. Mancini. 83. Ale trafiamy Rodriego, trafiamy tutaj Lautaro. To są trafy, słuchajcie, naprawdę kosmiczne, jeśli chodzi po foder.
Zobaczymy, czy jeszcze mamy może coś ciekawego do SBC w zrobienia z paczuszek. Mamy Loroblo, mamy kartę 8, nie wiem, czemu nie ładuje, to jeszcze mamy Sara i Rajsa, myślę o nich, myślę, że któryś z nich może na pewno wpaść. Jedin Akpom, Rodrigo, na którym raczej stać nie będzie, Sommer, Trapp wyszedł na bramkę, Kubo, Jimenez, Son, Leao, którzy mają być w nowym evencie. To jest drugiej drużynie tego eventu. 80+. Plus. Ulepszenie Prime, które można sobie zrobić, to jest fajna kaska, to są wymienne paczuszki. I z tej rozbudowy zwykłe wyzwania, mamy pionierów jeszcze trzecią wersję, więc może mi się uda zrobić, jeśli tak, no to widzimy się zaraz. No tak, słuchajcie. Zrobiona wyzwanie pionierów trzecie, trochę się musiałem nad tym nagłówkować. Paczuszka zgwarantowana 82+. 6 złotych rzadkich kart, 6 srebrnych. Niewymienna, ale zobaczymy, co nie poleci jako ostatnia paczuszka taka na koniec. I jest to Hiszpan na SPK-u. Levante. To jest 82. To jest Paula Fernandez. Czyli no nie oddała paczka, chociaż jeszcze tutaj Fred, Ramsey, tutaj niestety nic ciekawego. Tryce wpadł. Ale słuchajcie, no to byłoby na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w następnym odcinku, słuchajcie, tak naprawdę z FIFA. I teraz z wami żegnam, życzę wam miłego dzionka, no i hej hej.